Siemanko kinomaniacy, witajcie na kanale Kinowa Prawda, na którym na luzie gadamy o filmach i serialach. Jeśli również je lubisz, to jesteś w dobrym miejscu. Daj suba, rozsiądź się wygodnie i zaraz zaczynamy.
It's a wraith. Stand back. With these words, your mortal shell shall meet my fate of fiery hell.
Cześć, siadajcie wygodnie, bo dzisiaj będzie gorąco. Nie, serio, przygotujcie sobie coś do picia, bo będziemy gadać o rzeczy, która rozjebała internet na pół. No więc słuchajcie, premiera Wiedźmina sezon czwarty, za parę tygodni, trzydziestego października. No i kurde, nie wiem jak wy, ale ja jestem w kompletnym szoku po tym, co się dzieje w internecie. Henry Cavill odszedł, przychodzi Liam Hemsworth i no i się zaczęło. Wiesz co, jestem mega fanem Wiedźmina, czytałem książki jeszcze zanim Netflix w ogóle pomyślał o serialu. Grałem we wszystkie gry, tak, nawet tego pierwszego Wiedźmina z dwa tysiące siódmego roku, gdzie Geralt wyglądał jak po przebytym zawale i powiem szczerze, to co się dzieje teraz to jakaś totalna paranoja. Okej, najpierw szybki reminder dla tych, którzy żyli pod kamieniem. Henry Cavill, nasz Superman, nasz idealny Geralt, ogłosił w październiku dwudziestego drugiego roku, że odchodzi z serialu. Pamiętacie ten szok? Ja siedziałem wtedy na kanapie, scrollowałem YouTube'a i nagle bam, Henry Cavill leaves The Witcher. Myślałem, że to fake, serio. Odświeżyłem stronę jakieś dziesięć razy, sprawdzałem, czy to nie pierwszego kwietnia w październiku, ale nie, to była prawda. No i oficjalnie powiedział, że chce się skupić na innych projektach, ale słuchajcie, no my nie jesteśmy głupi, tak? Cavill to nie jest jakaś pierwsza losowa osoba, typ, który grał w Warhammera, znał książki Sapkowskiego na pamięć, no gość kochał tą rolę, to było widać na ekranie. No i co, nagle chce odejść? No, no coś nie jest nie halo. To tak jakbyśmy powiedzieli, że Robert Downey junior nagle znudził się postacią Ironmana, no jeszcze wtedy, kiedy ją grał. No coś tutaj nie gra. No i wiesz co, później zaczęły wychodzić plotki, że Cavill się kłócił z showrunnerkami o kierunek serialu, że chciał, aby było bardziej zgodnie z książkami, oni chcieli robić swoje, no bo wiadomo, oni chcą na tym wszystkim zarobić. Pamiętacie te wywiady, gdzie Cavill mówił o tym, żeby szanować materiał źródłowy? No to teraz brzmi zupełnie inaczej, nie?
Podobno konflikt między Cavillem a showrunnerkami był znacznie poważniejszy niż oficjalnie mówili. Cavill podobno miał całe listy rzeczy, które chciał zmienić, nie tylko w scenariuszach, ale w całym podejściu do postaci. Wyobraźcie sobie, przychodzicie do roboty, a wasz główny aktor mówi wam, że większość waszych pomysłów to bzdura. No i ma książki, żeby to udowodnić. To musiało być mega niezręczne. A co najgorsze? Podobno Netflix początkowo stał po stronie Cavilla. Ale jak serie zaczęły kosztować coraz więcej, oglądalność w trzecim sezonie spadła, no to ekonomia wygrała z jakością, wiadomo. I jeszcze jedna rzecz. Słyszeliście, że Cavill podobno nagrał alternatywne sceny dla kilku kluczowych momentów w trzecim sezonie? Sceny, które były bardziej zgodne z książkami? Te sceny nigdy nie ujrzały światła dziennego. A wyobraźcie sobie, gdzieś w archiwach Netflixa leży Director Cut trzeciego sezonu z prawdziwym finałem Cavilla jako Geralda. Kurde, ja bym za to zapłacił osobno. A najciekawsze jest to, że podobno nie tylko Cavill miał problemy z kierunkiem serialu. Słyszeliście plotki o innych aktorach? Anya Chalotra podobno też miała swoje uwagi do tego, jak potraktowano Yennefer w drugim sezonie. I Freya Allan, czyli Ciri, podobno była w szoku, jak przeczytała scenariusz trzeciego sezonu. To nie była tylko jedna osoba narzekająca. To była cała obsada, która czuła, że serial odchodzi od tego, co sprawiło, że go pokochali. I teraz wiecie, dlaczego Cavill naprawdę odszedł? Nie chodziło o inne projekty, chodziło o to, że nie mógł już udawać, że wierzy w to, co robi.
Geralt, you've spent a lifetime battling monsters and men. Your entire being is dedicated to finding someone.
No i przychodzi Liam Hemsworth, brat Chrisa. Wiecie, tego od Thora. I tutaj zaczyna się cała jazda bez trzymanki. Najpierw nie mam nic przeciwko niemu, serio. Hunger Games, Igrzyska Śmierci, spoko. Mirage, okej. Independence Day, dwójka, no dobra, o tym nie będziemy gadać. <laughs> Ale słuchajcie, problem nie jest w tym, że to zły aktor. Problem jest w tym, że to po prostu nie jest Geralt. Widzieliście te pierwsze zdjęcia? Co to jest? No, gość wyglądał jak jakiś cosplayer na Comic-Conie. Nie mówię tego, żeby być złośliwym, no serio, ale Cavill to był Geralt, który wyszedł z gry, po prostu dosłownie wyszedł z komputera, z ekranu komputerowego, tak jakbyśmy w niego grali. Jakby ktoś wziął model z Wiedźmina Trójki i go po prostu ożywił. No a Hemsworth, no wygląda jak, no nie wiem, jak aktor, który po prostu gra Geralda. No czujecie różnicę, tak?
Someone who you fear you failed.
Your Ciri.
Always lost, never found.
She's not who she says she is.
None of us are.
I teraz najlepsze. Netflix próbuje to sprzedać jako naturalna ewolucja postaci. Słyszeliście te wyjaśnienia. Geralt przechodzi transformację, to nowy rozdział w jego historii. No, to nie jest Dragon Ball i transformacja w Saiyanina dwójkę, że postacie zmieniały wygląd co sezon. To jest Wiedźmin, nie Pokémon, tak?
We are joining Geralt across the continent to reclaim her.
What a company I've ended up with.
No okej, przejdźmy do konkretów. Zwiastun wyszedł tydzień czy dwa temu i no nie wiem, co o tym myśleć. Najpierw pozytywne rzeczy, bo nie jestem tylko oczywiście od hejtowania. Ten film nie, nie jest, nie jest typowym filmem hejterskim. Produkcja wygląda drogo. Lokacje są piękne, kostiumy nawet lepsze niż w poprzednich sezonach, to na pewno. No pamiętacie te stroje z pierwszego sezonu, no wyglądały jak, jakby aktorzy grali w teatrzyku szkolnym. No a teraz Hemsworth.
Let's fucking move!
Słyszeliście ten głos? No to nie jest głos Geralda. Cavill miał ten niski, chrapliwy ton, jak stary Wiedźmin powinien mieć. Hemsworth brzmi jak, no, Chris Hemsworth, ale troszkę ciszej. Taki Thor, ale, ale troszkę ciszej. No i te ruchy. Widzieliście tą scenę walki z nekerami? Cavill walczył jak Geralt, precyzyjnie, oszczędnie, każdy ruch miał sens. To wyglądało jak taniec śmierci, taniec z mieczem. Hemsworth wygląda jak gra w Power Rangers, dosłownie. Dużo skoków, dużo wirowania mieczem, widowiskowo, no może, ale to, to nie jest, to nie jest ten styl Geralta. A teraz ta scena z Ciri. Widzicie, jak ona na niego patrzy?
Whatever he's up to, Ciri's at the center of it.
To nie jest spojrzenie na mentora, na ojcowską figurę. To jest spojrzenie na kompletnie obcą osobę, no bo wiem, wiem, to ma sens w kontekście, bo Geralt przemiany, dlatego ona tak na niego patrzy. No ale kurde, jako widz czuję się, jakbym oglądał zupełnie inny serial po prostu od pierwszego sezonu.
Something is shifting on this continent. Vilgefortz is gathering an army.
She will be mine.
Can we...
No i jeszcze jedno. Magia. Czy tylko ja mam wrażenie, że używa jej zbyt często? Geralt z książek i gier używał znaków, ale oszczędnie. Tutaj w zwiastunie co druga scena to jakieś Igni albo Queen. Wygląda to jak Gandalf, <laughs> nie jak Wiedźmin.
Can we win this fight? We can if we build an army of our own.
We need to save Ciri.
A teraz najlepsze reakcje fanów. Internet dosłownie płonie. Idę na Reddita, wpisuję Witcher, no totalna wojna domowa. Masz fanów książek kontra fanów gier, kontra fanów serialu i wszyscy się napierdalają po prostu. Czytam komentarze pod zwiastunem na YouTube. Henry Cavill was Geralt. czterdzieści pięć tysięcy lajków. I'm not watching without Henry. trzydzieści osiem tysięcy. Liam who? I tak dalej. Ale wiecie, co jest najgorsze? Netflix usuwał komentarze. Serio. Były screenshoty, jak negatywne komentarze znikały, a to jeszcze bardziej w ludziach podsyca ogień. I teraz mój ulubiony trend. Hashtag not my Geralt. To jest jak hashtag not my Bond, <laughs> albo gorsze. Bo przynajmniej James Bond to postać, która była grana przez różnych aktorów przez dekady. To mieliśmy jednego Geralda przez trzy sezony i nagle zmiana.
We are stronger together.
You'd abandon a life of peace to join me on a death march?
Ale najlepsze są te memy. Ktoś zrobił y, gifa, gdzie Henry Cavill odchodzi, a za nim idzie Liam z napisem How do you do? Follow Witchers. Umarłem ze śmiechu. A ten, gdzie porównują Cavilla do Aragorna, a Hemswortha do Legolasa. One is a king, the other is a pretty. No ale słuchajcie, jest też druga strona. Są fani, którzy mówią, dajcie szansę gościowi. No troszkę mają rację, może nie powinniśmy go skreślać przed premierą. Chociaż pamiętacie, jak było z nowym Dumbledorem. Michael Gambon zastąpił Richarda Harrisa i przez lata fani narzekali, a teraz po prostu przyzwyczailiśmy się.
Until the day you die.
You did not mention anything about an ominous graveyard of death.
What if I can't save her?
Ale wiecie co, to nie jest tylko o tym jednym aktorze, to jest symptom większego problemu z Netflix i ich podejściem do adaptacji. Pomyślcie o tym. Mają jeden z najpopularniejszych seriali na platformie. Wiedźmin to był ich odpowiednik Gry o Tron z H B O. I co robią? Wypuszczają główną gwiazdę. No po prostu niesamowite. To jest tak, jakby Disney wypuściło wspomnianego już Roberta Downey'a juniora w środku M C U. Powiedzmy po Iron Manie jedynce, no gościa nie ma, nie? No co prawda go wypuścili, wiadomo, no ale, ale teraz będzie grał kogo innego. Ale serio, to pokazuje, że Netflix nie rozumie, co sprawiło, że Wiedźmin był popularny. To nie było o spektakularnych walkach czy drogiej produkcji, to było o chemii między postaciami, o tym, jak Cavill wcielał się w Geralda. No i teraz próbują to naprawić większym budżetem, flashowymi efektami,
Will humanity survive another day?
Saving someone is the most important job.
The Witcher,
Ale to jest jak malowanie gnijącego domu. Może ładnie wygląda, ale fundamenty są po prostu zgniłe i chore. Zresztą patrzcie, co się dzieje z innymi ich dużymi serialami. Stranger Things przeciągają jak gumę nie wiadomo po co. The Crown skończyli, jak zaczęły się kontrowersje. Orange is the New Black no wykończyli zbyt długimi sezonami. Netflix ma problem z utrzymywaniem jakości długoterminowo. Są świetni w tworzeniu hitów, ale są kiepscy w ich utrzymywaniu.
The Witcher is in a state of flux. You are becoming something new.
Today we fight for our future!
Okej, czas na prawdziwą dyskusję. Co ja myślę o tym wszystkim? No ja jestem zawiedziony, nie będę kłamał. Henry Cavill był idealnym Geraltem i jego odejście to ogromna strata, ale nie skreślam serialu od razu. Dlaczego? No bo wciąż kocham ten świat. Sapkowski stworzył coś magicznego i nawet jeśli Netflix to spieprzy, wciąż chcę zobaczyć Ciri, Yennefer, Triss. Chcę zobaczyć więcej potworów, więcej magii. Może Hemsworth zaskoczy wszystkich, może nowy kierunek będzie lepszy. No, oby, ale prawdopodobnie nie.
How will you be reborn?
Będę oglądał, ale z tym samym uczuciem, co mam oglądając Hobbit Trilogy, wiedząc, że to nie to samo, co Władca Pierścieni, ale wciąż jest to fajne, fajne środowisko, fajne uniwersum. I może to właśnie jest problem. Może serialowy Wiedźmin nigdy nie był tak dobry, jak myśleliśmy. Może to był po prostu aktor Cavill, który wyciągnął przeciętny serial na wyższy poziom po prostu swoją grą i dopasowaniem do postaci. Tego dowiemy się już trzydziestego października, a do tego czasu piszcie w komentarzach, co myślicie, czy będziecie oglądać, czy dacie szansę Hemsworthowi, a może bojkotujecie całkowicie. I subskrybujcie, jeśli chcecie więcej tego typu rozbiórek. Następnym razem może porozmawiamy o tym, dlaczego Disney rujnuje Marvela. No jest to też temat, o którym chcę nagrać film. Trzymajcie się!